Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w kolejnym odcinku z Fast Food Simulator, a ze mną Tomek.
Jestem, a oto ona, bogini seksu.
Hi!
Chodź.
Tomek, czy ty jesteś normalny?
Nie otwieraj sklepu, dobra?
Za karę kurwa ci otworzy ten sklep, kurwa.
Tak? Dobra, czekaj, zmieniam lobby, łatwe, nie. Trudny?
<laughs> Posuń się, chumico, i zmień kurwa te ptaszki, ty.
Normalny? Normalny? No dość ptaszek.
<laughs> Dobra, robimy ogólnie rzeczy. Ostatni odcinek był u Tomka, bo ta seria jest wymienna. I proszę ładnie wejść na linki w opisie. Tak. I smażymy kotlety, bo jest super zajebiście. Yes, indeed. Gdzie poszłeś? Co robisz?
4, 2. No idę po fryty.
Po friti?
Trzeba smażyć.
No kujwa, jak to się robi? Ja się nigdy nie nauczę.
Aha.
Co się stało?
Wiem, w pustym... Nawet samolot,
Kogo? Co ty? To mi się tak języka?
Jezus, nie wiem.
<laughs> Co ty?
Przy tobie.
<laughs> Weź się zrozum Tomka.
Samolot, jak to było, że nawet z pustego i samolon,
Co? What?
że z pustego nawet coś tam nie... No dobra, nieważne.
Nie rozumiem, co ty do mnie gadasz.
Salomon! O! Salomon!
Salomon?
Nie, nie. No dobra, nieważne.
Ja totalnie nie wiem, o co chodzi. Jakiś kurwa Salomon.
Ja nie wiem, czy nam kuźwa oleju starczy na mięso.
No, nie mówiłeś nic o oleju. Jezus, wzięłam. Jak oleju nie starczy?
Jest użyty 76%, no może się uda.
To już w ogóle nie mamy oleju?
Nie.
No, nie mówiła ty nic.
A ty nie sprawdziła, ty.
No nie sprawdzili. O Jezus! Miso!
To chociaż jedno usmażę.
O, mocno wysmażone. To by nie chciał. No połóż! No połóż, bo mi się spali!
To do mnie to?
O kurwa. No tak troszkę. Co? Nic, nic. No smacznego.
<laughs> No, smacznego.
<laughs> No bo nie mogłam odłożyć, bo to takie durne jest. No i oni lubią mocno wysmażone. Ja też lubię mocno wysmażone.
Jeszcze jest tylko 106. Nie przesadzaj, ty. Wystarka.
Ty, ale z drugiej strony było troszkę bardziej, wiesz?
103 i 106, widzisz, widzę.
Ile?
A nie, wysmażone 126. No, dobra.
<laughs> A, bo się nie chciało odłożyć. Anyway, anyway. O, dobrze. Ty będziesz tu kładł te. Proszę. Dobrze.
Aha, ja sobie ustawiłem tam, tam przyniosło gdzie indziej.
Tak. Prawda to?
Czekaj, o, tu niech będzie pomidorek. No, postaw to.
Zużyty olej, dobra, to idę go wylać.
O, postaw. Ty, ale jak my mogliśmy oleju nie kupić?
No ale dobra, zdążyliśmy usmażyć.
A, dobrze. O.
Tylko już wyleję ten zużyty, żeby potem się nie zapomnieć.
Dobrze.
Bo stracimy tylko towar.
O to. I salata. O. Very nice, very nice. Tu niech se będzie to.
Very good, very good.
Tu o to tak.
Please, help me.
<laughs> I'm under the water. O tak. To niech se będzie tu, o tak. To niech se będzie tu. I buleczka. Jedna, buleczka druga.
Aha, to coś poprzygotowywała, ja?
Tak, ja. O. Dobra. I tu te papierki.
Dobra, czy mogę się otworzyć?
Tak. Te, a ty mamy tylko trzy te? A tu.
Czyli co, ty na kuchni, ja na kasie, tak? Psujecie, no?
Obojętnie, albo możemy jakoś tam gdzieś coś.
Następnym razem możemy się zmienić, jak dojdzie coś nowego, mleko do kawy.
Aha! No ty chomico. Te abulki są? Kurwa, nie całe.
Jakie globulki, co? Co ty powiedziałeś?
<laughs> Bulki!
Ja
Globulki!
<laughs> mówię, no, co ty?
<laughs> Globulki! <laughs> Ty jesteś durny.
I tu już jest, że będą narzekać.
Będą narzekać?
Tak.
I tak narzekali.
Kawa podwójna, lody truskawkowe.
Pomóc ci coś tu?
Nie.
Hello?
Możesz tam pana obsłużyć.
Dobra. Robię hamburgera.
To kuźwa, które to było moje? To.
<laughs> Robię numer 4. Dobra. I dwa splasze. Cebulka.
Dobra, to już robię frytki średnie.
Dobrze. Ty co mam tu? A ogórki gdzie? Ja dwie sałaty sobie wyjęłam.
Podwójna kawa.
Ja pidoję.
Zapomniałem jakie lody. Lody waniliowe.
4, dobra. Na czwóreczkę.
Dobra.
No, o.
To i kawa.
Hello. Dobra, poczekam aż... Już zrobiłeś?
Mhm.
Dobra.
Dobra, to rób, ja już przyszykuję Yuma z lodem.
Dobra, idę 17. Hamburger. Once. Raz, dwa, trzy. Salata.
Raz, dwa. I o Jezu, bardzo dorodny jest kuźwa ten hamburger.
Dobra, jak go dodasz, to od razu go wyślij. Ja to już odbieram następne.
Dobra. No postaw. Jakie to jest durne. I pomidorki. Dobra. Pik. Czy można?
Tak, można. No dobra, to już rób tam tego podwójnego burgera z kurczakiem, a ja mam tak, kawę, frytki średnie.
Dobra. Dobrze.
A potem zrobimy drive'a. Frytki średnie, kawa.
I podwójny salatę. I pomidorki.
Jak to był napój? Hope.
Dobra. Zarobione. Proszę.
Hmm?
A drive?
Czego się dodałem?
Robisz?
Tak, teraz drive'a robimy, no.
Dobra, idę robić podwójnego. I to jest na normalu teraz?
Co tu jest na drive? Tak.
Aha.
Średnie frytki. Lody truskawkowe, kawa.
O nie, ja się boję tych teraz odblokowań.
No.
Przeebane.
Chyba śmietankowe mówiłem.
Dobra, wkładam hamburgera.
Kuźwa, truskawkowe, nie śmietankowe.
<laughs> I ditkie. Dobra, tu jeszcze mam.
Dobra, to chyba wszystko już jest.
Hello. A ty tu... A ty? A trójka?
Dobrze. No i teraz trójka, no.
Bo ja już tutaj ten.
A, połóż. To trójkę teraz.
Trójkę.
Yuma i kawa.
Podwójny z kurczakiem. Dobra, biorę to.
A Yuma zwykła.
To wydupia tu. O, weź, o.
Kawa pojedyncza.
Dobra. Podwójny, czyli trójeczkę, tak?
Yuma z lodem. Tak.
Dobra. 4 cebulki.
Lody waniliowe.
Alright. 4, gdzie są ogórki? Dobra. I jeden pomidorek.
Jak dasz do trójki, to już od razu wyślij.
Dobrze. Drive. Drive'a mówisz? Nie, nie, trójka.
Nie, nie, nie. Tutaj trójeczka. Przy ścianie.
Jezus, trójka, Boże. <laughs> Nie, bo się tak, że podjechał. Dobrze, co jest następne?
To ja zrobię teraz drive'a, a ty zrób to następne. Całe.
Czyli dwójeczka.
Od hamburgera sobie zacznij, no.
Dobra.
Hamburger dwa razy sałata.
Alright. Czyli tak. Oj, kurwa. Alright.
Hamburger dwa razy... Dwa białe, dwa ogórek, dwa cebula.
3. Salaty. Dwa białe.
I Jezus, ile ty tego chcesz? 3.
Frytki małe.
Boże, na full wypasie.
Czekaj, frytki małe.
4 i 2 łogórki.
Kawa, lody truskawkowe.
Dobra. Ja robiłam dwójkę, nie?
Mhm.
Splash cola.
Tak, bo ja robię całego drive'a.
Dobra. Hello. Dobra, masz.
Nie mam nowego drive'a, dobra.
Frytki średnie.
Coś ci pomóc?
W sumie to nie.
Dobra, to ja robię to następne. Burger z kurczakiem, pojedynczy.
Kawa z jedną. Jezu, co ja zrobiłam? Ty, gdzie? A tu. No połóż.
Burger z kurczakiem, jeden raz białe, trzy cebule,
O, mam. Hello.
trzy pomidor.
Masz. Dobra, tu są zamówienia, czyli... Które ty robisz?
Ja teraz robię 15.
Dobra. O, to ja robię 17.
Mhm. Mizu, średnie frytki.
O. Kuźwa, nie sałatę. I dobra.
Lody truskawkowe, mizu water.
Ty robisz 15?
Tak.
<clears throat> Alright. 17, 17, 17. 3 salaty. 1, 2. Nie to. 3. 3. Step on the B.
Ty robisz 17, dobra.
1, 2, 3. Tak. I dwa ogórki.
Dobra, to jest szybkie. Małe frytki.
17.
Yuma, lody truskawkowe, Yuma.
Ty, co ty teraz robisz? Dziesiątkę całą?
Tak.
To ja robię 17, te frytki małe. Okej. O.
Kuźwa, znowu waniliowe sobie klikam przez przypadek.
Yuma. <laughs> Aha.
To chyba z lodem było?
Yuma.
Dwa razy lód.
O, Yuma. A!
Co daj?
O. Nie mogłam postawić, jak było czerwone na środku. I dwa lody. Dobra.
Hello.
Masz. Hello.
Mr. Hop waniliowe, Mr.
Biorę drive'a.
Hop. Mhm.
Podwójny hamburger. Ty, nie wiem, czy nie zabraknie tego. Kurczaka. Rozumiesz? Kurw. Ja robię drive'a jak coś.
Dobrze. Lody, małe frytki.
Czyli tak. Jeden. Jedna salata.
Mr. Hop dwa lody waniliowe.
Jednego.
Mr. Hop dwa lody waniliowe. Mr. Hop dwa lody.
Dobra, drive'ik. I lody truskawkowe. Co tu te lody tak walają się?
No bo tam źle zrobiłem.
Proszę, zapraszam ponownie. Masz.
Kurde, powiem ci, że cię jakoś nam tak...
No skupiliśmy się bardziej. Masz. Aha, bo ja loda chcę mu... Chłopie, sorry. Masz.
Dobra, to ja robię całą piątkę. Hamburger z dwoma...
Bo się teraz podzieliliśmy, że robimy też czasami, no...
Tak, no. Że nie robimy już tak wspólnie, wspólnie, tylko że...
Czasem osobno. Yes, yes, yes.
To ja robię hamburgera, to może te dodatki.
Dobra.
No i się komunikujemy, zauważ.
<laughs> Indeed. <laughs> Znaczy, czekaj, to ja frytki. Frytki małe. Ogólnie ja zauważyłam, że jak jesteśmy bardziej tacy ogarnięci, to się komunikujemy, a jak nie jesteśmy nieogarnięci, mamy breakdowna, no to wtedy jest ameno. Już?
No, co to jeszcze potrzebujesz?
Lody.
Małe frytki, lody i napój?
Co ja robię?
Kawę.
Kawę robię.
Kawę robisz?
Tak.
To ja sobie lody truskawkowe.
O, kawa. Jest, jest, jest.
I to już wszystko, tak?
Tak. O!
Dobra.
Dobra, babicę klikam.
To rób kanapeczkę.
A jeszcze drive przyjechał.
Średnie. Kuźwa, nie mamy frytek.
Nie mamy?
Trudno, wydamy bez frytek.
No nie mylo.
Dobra, to ja zrobię drive'a. Hamburger z dwoma sałatami.
Dobra, to ja robię to. Dobrze, dobrze. Hamburger. To jest to? Dobrze.
Hamburger dwa razy białe. O, chciałem ci białe ukraść.
<laughs> O.
Kur.
Dobra.
Do śmieci.
Co?
A źle sobie klikłem.
Ty frytków nie ma.
Nie ma, wydamy bez.
I kawa.
Jeszcze raz, skup się. Dwa razy białe, nie klikaj za dużo.
I lody truskawkowe.
Trzy razy żółte.
Dobra, kawusia.
Trzy ogórki.
O. No sorry, idiot, nie ma frytków.
Jeden pomidor.
Nie najesz się. Ty robisz drive'a, nie?
Tak, kanapeczkę właśnie zrobiłem. Co to jeszcze potrzeba? Tyle.
Nic. <gasps> Wow. Oh my god.
Wow!
Ale nam wyszło tej.
Pięknie.
Rozumiesz? No pięknie. Oprócz tych dwóch lodów.
Wiesz co, zamówię już ten olej.
<laughs> Dobrze. O. To już można pochować wszystko, nie?
Tak?
Dobra, to już chowam. W sumie tylko olej musisz zamówić, bo tam resztę to raczej mamy.
No nie, i mleko.
Mleko już się odblokowało?
No.
A, super. Ale z tym mlekiem ogólnie, jak grałam z Ulą, to nie jest jakoś tragicznie, wiesz?
Nie?
Nie.
No jeszcze nigdy nie grałem na mleko.
W sensie najpierw dajesz kawę, potem sobie tylko mleka dorobisz.
Pieniaż tam.
No, it's not too bad, it's not too bad. Nie będzie źle, chłopiu.
Zobacz, czy mamy napój Yuma, czy trzeba kupić?
I don't know. Czekaj, to wezmę sobie.
O. Czy tu jeszcze pomidorki? Nie, to są ogórki.
Nie mamy.
Nie mamy? O.
Będę trzeba kupić jeszcze Jumę.
Dobrze. Pomidorki. O. No pusz. Dobrze, to sobie damy tu.
Dobra, tak on odjedzie, będzie można zamówić.
Dobrze.
Dobra, ja pouzupełniam ci sosy, bo wiem, które tu są potwierane.
Dobrze. To można wywalić. Jest, jest, jest. Jeszcze idę po salatę <clears throat> do tyłu. O. Kuźwa, zapomniałam, jak to się... O, nie.
Ketchup.
A, bo to jest pełne. Alright. Dobrze.
To jest.
Jedna salata. Tu w sumie nie muszę. O. Salata do salaty.
Musztarda jest, ketchup jest, to jeszcze majonez.
Mayonnaise. O. Kuźwa, źle. No nie tak.
A, ten jest pusty.
Czemu to robisz, Guk? Po prostu to sterowanie mi czasami płata figle.
No to mi też. <laughs>
Jak chcę ogórki nakroić, to wyjmuję jednego. To nie jest normalne. Dobra, tu jest luzik.
Dobra, czyli teraz mogę te oleje uzupełnić. Ty, a czekaj, a w półce nie mieliśmy oleju? Nie.
Tu, no chodź tu, chodź tu. Chodź, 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 chodź tu, podejdź tu.
Widzę, cicho. Widzę!
Patrz tu, patrz tu. Yeah!
Teraz tak pomyślałem, że czy my sprawdzaliśmy półki?
Ja w ogóle nie sprawdzałam, bo ci zawierzyłam.
Ja też nie, zapomniałem w ogóle o tym, że tam jest w półce może być.
Patrz, ile tego jest, kurwa. Wytyf. No ładnie. Toć tu jest miliony tego wszystkiego. <laughs>
No to dobrze, mamy znowu zapas. A ty nawet bułki kupiłaś, czy nie?
Możliw? Wszystko kupiłam. Trzeba po prostu sprawdzać te szafki.
Dobra.
<laughs> Tomek.
Ja, ile oleju, to moglibyśmy prąd wytwarzać.
<laughs>
Na agregacie.
Dobra, ogólnie możemy to tu zostawić, niech to sobie tu stoi. W razie W, jakbyś zapomniał, że znowu w szafce, to tutaj masz jeszcze dwa.
Nie, no już będę pamiętać.
Mówisz?
Nie. A, czekaj, odjechał? Jeszcze ta Juma musi przyjechać.
No co ty?
Bo trzeba zmienić, no.
Ui.
To tak, gdzie tą Jumę się wyciągało? Tu.
Joma, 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 jej, tar, tar, To, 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 to.
Zdążę przed Januszem? Nie, to Wojtek, nie? Jest przed Januszem.
Co? Nie, no wisienka to jest Wojtek.
Aha, no wisienka, no to jest, no to on... O, to jest zdążę. Ha, byłem przed tobą.
<laughs> La, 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 la. Dobra, zamknąć, zamknąć, zamknąć.
Dobra, zamknąłeś sklep?
Teraz zamykam. Znaczy kliknij tam. Ui.
Czekaj, jeszcze tacki tu pozaniosę, żeby nie zapomnieć.
Pozaniosę. <laughs> To chyba wsio.
Dobra. No to kończ, mała.
<laughs> Dobra, klikam. Czemu się nie da? O.
18, 4 drive'y, zadowoleni 14. 4 byłem zadowolony. A tam.
It's not too bad. No bo to przez te fritki, jakieś coś tam. You know, you know.
A gdzie to mleko przeszło?
Tak.
Jak to mleko się tam trzyma?
Nie wiem.
To co jeszcze zobaczę szybko.
No posłuchaj.
Tak już wychodzimy. Czy ja tylko zobaczę, gdzie on to schowa to mleko. Nie, że potem jakieś kurde... Będzie nam kawę robić z tym. A tu jest mleko, dobra. Ilość 4 sztuki.
A co za...
Czemu tak rozdzielił?
Co on tak porozstawiał? No właśnie. Ja nie wiem, ten Wojtek taki jest niezorganizowany, ja nie wiem.
No on tak dziwnie, kurde, układa. Jak nie on, co nie?
<laughs> No.
Dobra, kończ pani.
Ty, patrz, gdzie jeszcze tu postawił. Ogórki, pływa i schował mleko za ogórkami.
Fuj, no piękne połączenie. Stranie nie z tej ziemi, ty.
<laughs> A, dobra. Ogólnie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście był znowu Wojtusialke jako Tomek. Tak, przeczytałam, no.
Wiesz co?
<laughs> No przeczytam twój nick u góry.
Byłem.
Był to Musialkę, tak. I wpadajcie oczywiście na linki w opisie na inne odcinki, bo to seria jest wymienna i do zobaczenia. Pa!
No i Wojtek...
Tomek.
Wojtek, Ula, ani Magda. Nikt nam nie otworzy, ty.
I co teraz? Także pa pa!
Pa!